No cześć, z tej strony Gabrysia T V. Dzisiaj będziemy wieszać domki dla ptaków.
A z kim?
Z Januszem z Ogródka. Macie do niego wpadać i, i dawać łapki w górę i subskrypcje.
No, powiedz coś o tych budkach. Co są zrobione?
Pomalowane są,
A po co? Jak myślisz?
żeby ładnie wyglądały.
No, żeby ładnie wyglądały i po co jeszcze?
Hmm, nie wiem.
Żeby coś się z nimi nie działo? Nie, gni.
Nie gniły.
Co mają w środku?
Nic na razie, chyba.
Jak ptak włazi?
No, dziurka.
A i te dziurki są różne, tak?
No.
Są większe, mniejsze. Dla różnych, dla różnych ptaszyków.
W tej akurat jest taka mniejsza. Trochę.
I co?
No nie wiem, co robić. <laughs>
Dobra. Trochę jestem niewyjściowa morda. Wyjściowa morda. Cześć.
Cześć.
Yy... Ej, słuchaj, ty mnie teraz nagrasz. Co?
Dobra.
Bo... Gab... <clears throat> Gabrysia mnie teraz nagra, bo trzeba przykręcić yy, tą budkę do drzewa.
No trzeba.
No dobra, to teraz Gabrysia nagrywa.
No teraz ja nagrywam.
Więc tak, kupiliśmy takie budeczki sobie. Ej, a czemu mnie nie nagrywa, tylko nagrywa budeczki? Dobra, mnie nie nagrywa, bo jestem brzydki. No, one się tu tak ładnie otwierają. Tam, bo te but, no widzisz, te budki się czyści na jesień, a my teraz je zamontujemy.
Uuu, nawet nie wiedziałam.
Żeby je zamontować, to tak, mamy tutaj wkrętarkę. Ma, pomalowaliśmy je, żeby nam nie, yy, żeby nam nie zgniły, tak?
Jest.
Przede wszystkim, żeby nie zgniły, jak to Gabrysia powiedziała, jeszcze po to, żeby ładnie wyglądały, powiedzmy. Tutaj przykręcamy dodatkowe wkręty, żeby były stabilne. Żeby stabilnie były przymocowane. Mamy jeden wkręt. <clears throat> Tu mamy drugi.
Ach, zatrzeszczało. Aż bit został. Nie szkodzi. To nie szkodzi. No i teraz z drugiej strony takiej budki tu mamy też do wkrętu i tu mamy do wkrętu. Więc wkładamy po wkręcie, po jednym i dziadek zasugerował, żeby te budki, żeby jedną tą budkę przywiesić na naszym orzechu. Ogólnie tak, zasada jest taka, jeżeli chodzi o budki, e, dobrze jest wieszać je od strony wschodniej, czyli tam, gdzie nie ma w Polsce za dużo wiatru. Wiatr zazwyczaj wiezie od strony zachodniej, czyli w naszym przypadku tak. E, <clears throat> I dobrze jest wieszać na pniu, który jest szerszy jak budka. No niestety w naszym przypadku na orzechu nie będzie szerszy jak budka. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w pierwszym roku. Być może ją za rok przewiesimy. A mamy cztery takie budki, więc trzy pozostałe przywiesimy do pni szerszych niż budka i od strony wschodniej, tak? Też chodzi o to, żeby ta budka się tak przez cały dzień nie nagrzewała, no i żeby była ochroniona od wiatru. Yy, no od deszczu troszkę jest chroniona, tak? Można wieszać budkę, że tak powiem, no chodź Gabrysiu, podejdziemy do drzewa, to pokażemy mniej więcej, jak można wieszać budkę. Mamy tutaj mamy orzecha i do tego orzecha będziemy, no ten jest niski akurat. Czytałem różne fora, jeżeli chodzi o, yy, o wieszanie budek, no to można wieszać od, powiedzmy, od wysokości około półtora metra do nawet czterech yy, gdzieś tak metrów wieszają yy, leśnicy w lasach. Chodzi o to w lasach, dlatego tak wysoko są wieszane, żeby wandale nie strącili tej budki, nie zniszczyli, bo tak to można nawet na wysokości półtora metra taką budkę przywiesić i ptaki, jeżeli będą chciały się zadomowić, to spokojnie się zadomowią. Natomiast tak, budkę można wieszać na wprost, powiedzmy o tutaj, na wprost, tak mniej więcej. Nie można jej wieszać tak, jakby był konar, dlatego że ten daszek wtedy nie spełnia swojej roli i deszcz pada do środka do ptaszków, tak? Można ją wieszać na wprost, można ją wieszać lekko tak pod kątem też można ją wieszać, ale nie można ją wieszać tak. Ten krzyczy do nas Wojtek, ale nie można wieszać ją tak, tak? Po prostu chodzi o to, żeby tu nie naleciało e, wody, tak? No więc co, Gabrysiu, co sądzisz? Może powiesimy ją tutaj na wprost, tak jak teraz?
Tutaj na wprost. Tak. No. No.
Co myślisz, będzie dobrze? Będzie dobrze, Gabrysiu?
Mhm, będzie dobrze.
Dobra, to spróbujmy jedną przywiesić tutaj. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A może, może ta, tak, żeby kocisko się też nie dostało do, nie, do niej. Przykręcamy jedną i drugą.
I jest. Gotowa. Jedna budka gotowa. Troszkę jest krzywo przykręcona. Próbujemy ją prościej, bardziej przykręcić.
Papi, bo mam nadzieję, a bez ciebie. Chwila. Nie chwila!
O, tak jak teraz. Co sądzisz?
Dobrze będzie.
No, no to super. W takim razie tak właśnie wyglądają nasze budeczki. A tu jest Gabrysia,
T V.
Gabrysia T V. To jest mikrofon. I co? Pożegnaj się ze swoimi widzami, z moimi też, bo u mnie też może na kanale wrzucimy. Nie musisz przyczepiać.
Papa.
A ja,
Zostawiajcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrypcję.
a ja idę wieszać następne budki, a Gabrysia już ucieka na różaniec, bo dzisiaj jest październik już. Papatki.
Pa, pa!
Proszę bardzo, budka wczoraj zamontowana. I już się ptaszki interesują nią. Super. Elegancko. Chodzą do środka, coś budują. Być może jakieś siedlisko na zimę. Z tego co czytałem, są ptaszki, które budują sobie w takich dziuplach siedliska na zimę. A potem jest duże prawdopodobieństwo, że złożą tam jaja. Budka zamontowana wczoraj. Ale pięknie.